Oskar Mleczko, Freak M M A, ze mną Dawid Malczyński na chwilę po media treningu. Ale zanim do tego przejdziemy, sprawdzałem ostatnio YouTube'a. Jesteśmy cztery lata po premierze utworu Coutinho i chciałem się dowiedzieć, jak po czasie e, jakby oceniasz ten utwór. E, czy lubisz do niego wracać, czy raczej nie?
Jest okej. Jak wracam, generalnie nie słucham swojej muzyki, tak nie wiem, nie potrafię, w sensie nie, że się jej wstydzę, tylko po prostu jakoś tak. Ale ym, najbardziej podoba mi się moja piosenka Neon, to jest jedyna piosenka, która jak jestem pijany, to sobie czasami ją włączam. A zabawne, że poruszyłeś temat Coutinho, bo ona jest na afrotrapowym bicie i pięć minut temu wypuściliśmy siódmą rundę i pierwszy raz to nie jest krzyczana piosenka, tylko jest na afrotrapowym letnim bicie.
Mhm. Mhm.
Więc zabawne, że akurat teraz z tym wyjeżdżasz, kiedy wiesz, o co chodzi?
Mhm. Nie afrotrapa, to afrotrap.
Tak, i akurat pierwsze w życiu pytanie o Coutinho, nie?
<laughs> To chyba w ogóle pierwszy moment, kiedy, kiedy w ogóle z waszą twórczością, twórczością się zapoznałem. Ale jeszcze a propos tej twórczości. Macie bardzo duży kanał, bo tam jest chyba milion dwieście tysięcy subskrypcji.
osiemset.
Milion osiemset. E, Okej. I teraz pytanie do ciebie, jak myślisz tak naprawdę, no bo umówmy się, te zasięgi w ostatnim czasie są dużo niższe i, i, i pewnie nie tak chciałbyś, żeby to wyglądało. Jak myślisz, jaki jest powód, że powiedzmy te zasięgi w tym już ostatnim czasie są no niezbyt, niezbyt szerokie?
No, generalnie wiesz, pierwsza rzecz jest taka, że no nic nie trwa wiecznie, wiecznie. E, druga jest taka, że ym, w większości tej starej gwardii ucięło, ucięło te zasięgi drastycznie. Em, a trzecia rzecz jest, je, kurde, przepraszam, się jąkam, ale wiesz, stres i w ogóle. A trzecia rzecz jest taka, że mm, no wiesz, my zasłynęliśmy z tej serii Typowy Dres. To była nasza taka najmocniejsza seria, nasz naj, najmocniejszy wypust. E, no i wiesz, ym, inne serie też były spoko, ale ten jednak ludzie najbardziej na tego dresa, nie? Ja jakby jestem związany zawsze z tą postacią Seby.
Mhm.
Wiesz, no też y, w dwa tysiące szesnastym pierwszy raz on poszedł, dziś mamy dwa dwa dwa. No to szósty rok w te wakacje minie, kiedy, no w sumie już w maju. Myślę, że teraz jakoś mija szósty rok, kiedy postać dresa jest w internecie. No ile można na niej robić miliony, nie? No nie da się, więc i, i tak jest spoko. Ostatnio mieliśmy gorszy czas. Teraz ym, tak od dziewięciu miesięcy, kiedy robiliśmy takie luźniejsze daily vlogi, znaczy nie daily vlogi, tylko takie po prostu vlogi, wiesz, po dziesięć dwanaście minut.
Mhm.
Znowu zaczęły się tu sto tysięcy, sto dwadzieścia, osiemdziesiąt i, i tak jakoś się kręci.
Mhm.
Także jest spoko. Na TikToku też robię spoko wyświetlenia, posty na Instagramie robią spoko zasięgi, konto na Twitterku też, czyli dają mi te walki w fejmie, czyli jest spoko.
Mhm.
Wiadomo, że nie może być, co... przez szósty rok nie może być miliona pod każdym filmikiem, no po prostu się tak nie da, nie?
Mhm.
Na takim kontencie, chyba że ktoś robi daily ciekawe jak Freeze.
Mhm. Mhm.
Ale na takim kabaretowym, sketchowym y, kontencie no nie da się non-stop lecieć i pięć milionów, cztery, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i tak w kółko, w kółko. No nie da się po prostu. Te sceny śmieszne się kiedyś kończą, nie? I po prostu ni-, widz również się nudzi.
Mhm.
Wiesz, ludzie, którzy na przykład, dzieciaczki, kiedy które miały siedem osiem lat i oglądały sobie typowego dresa, e, dzisiaj mają po czternaście i raczej no już, już ten typowy dres ich nie bawi i raczej, wiesz, jakieś inne rzeczy robią, nie?
Mhm. Wiesz co, mi się... A, przepraszam. Mi się wydaje, że też e, w ogóle ten problem, o którym my tu mówimy, miało sporo youtuberów. Dobrym przykładem są Abstrahuję, dobrym przykładem jest Gimper, nawet Wardęga. Czyli goście, którzy byli na topie, a później z tego topu delikatnie spadali, ale potrafili się odbić. Masz jakiś pomysł, jakby można było powrócić do tego, co było wcześniej?
Myślę, że to też... <clears throat> Przepraszam, myślę, że to, że to też jest troszeczkę wina tego, że my na naszym kanale robiliśmy wszystko, nie tworzyliśmy nowych kanałów, tylko tak. Na jednym kanale muzyka, na jednym kanale sport, na jednym kanale M M A, na jednym kanale sketchowe scenki. E, co my jeszcze na tym kanale? Coś chyba jeszcze było.
Mhm.
Jakieś eksperymenty, wszystko na jednym kanale i wiesz, o co chodzi. Widzowie, czy, widzowie Dresa nie oglądali filmów pi-, o piosen-, piosenek. Widzowie muzyki nie oglądali wszystkiego innego, co nie jest muzyką.
Mhm.
Widzowie M M A chcieli tylko M M A. No to no zgromadziliśmy milion osiem, prawie dwie bańki, to jest dużo ludzi, ale każdy jest z czegoś innego, nie?
Mhm. Ja też powiem ci, w pewnym momencie spotkałem się z zarzutem wobec was, że trochę za bardzo skupiliście się właśnie na M M A, a mniej jakby na tym waszym korowym, e, to z czego byście znani, czyli na YouTubie. Myślisz, że w pewnym momencie trochę było tak, że, że, to, że to M M A było zbyt istotne, zbyt dużo uwagi temu poświęciliście, e, jakby poświęc-, poświęcając trochę przy tym treści na YouTubie?
Myślę, że widz może tak uważać. E, wiesz, widz taki od typowego dresa i od sketchowych scenek oczekuje sketchowych scenek, a nie mm, co tydzień filmiku z sali. No, my mamy to do siebie, albo to jest dobre, albo to jest złe, że jak w coś wchodzimy, to na sto procent i jak wiesz, wchodzimy w te treningi, w te, w te walki M M A, yy, no to siedzimy, śpimy, mieszkamy na tej sali. Ciężko jest wtedy się z-, ogarnąć, nie ma, no wiesz, codziennie trenujemy, tylko w niedzielę nic nie robimy, ale wtedy odpoczywamy.
Mhm.
Więc ciężko jest, wiesz, wiesz, gdzieś w ciągu dnia, e, znaleźć siły na wymyślenie śmiesznego scenariusza, nagranie tego, wiesz, ja nie w humorze, tu coś Marcina boli, są zgrzyty, także no to się tak po prostu nie, nie da. I dlatego, wiesz, najłatwiej wtedy dla nas, najłatwiej jest wziąć kamerę na trening po prostu, postawić na statywie, coś powiedzieć, coś się zaśmiać i zrobiliśmy trening i nagraliśmy filmik, gotowe, możemy iść do domu odpoczywać. Więc to, no to jest spowodowane tym, ten przesyt tych filmów z M M A jest prze-, przy-, spowodowany tym, że no po prostu jak mamy walkę, to ostro trenujemy i no nie mamy chęci, siły i, i sposobności nagrywania śmiesznych scenek. Po prostu nie mamy na to wtedy głowy. No nie da, nie, nie jesteśmy człowiek orkiestra, nie?
Mhm. E, wasz e, team to było tak, najpierw e, Szuli, później Karakan Team, powrót do Szuliego. Powiedz, jaki był, jakbyś mógł tak w, w dwóch zdaniach powiedzieć, jaki był powód najpierw odejścia do Karakana, a później odejście z teamu Karakana? Co było powodem?
W sumie to było tak, że, y, najpierw był Krystian Matura, który jest aż do dzisiaj, to jest nasz główny trener od zawsze.
Mhm. Mhm.
E, potem doszedł Szuli przy pierwszej walce, ale tak p-, p-, od drugiej tak często zac-, zaczęliśmy tam jeździć.
Mhm.
No i potem była ta sytuacja z No Marcin miał tam jakieś małą spinę z Meduzą, ale to w sumie nie chodziło o to.
Mhm.
No już po prostu nie wytrzymaliśmy z tymi... Mm, o, inaczej, to było tak, my zawsze do tego Szuliego jeździliśmy sporadycznie.
Mhm.
Raz w tygodniu, czasami w poniedziałek i sobotę, a tutaj y, Szuli oczekiwał tego po prostu, że, że my myślimy, Marcin chciał, znaczy Szuli oczekiwał, Marcin, jeż, kurwa, przepraszam. Walka była z Kubańczykiem e, i Marcin musiał wszystko na te zapasy postawić, więc sze- żadna stójka, tylko sześć razy w tygodniu Namysłów. No i chyba tak wytrzymaliśmy dwa tygodnie, no nie, nie dało się tak. Bo ja to powtarzam dziesiąty, dziesięciotysięczny raz, ale powiem jeszcze raz. Wiesz, jeżeli trening jest na osiemnastą, to Marcin wyjeżdża o piętnastej z domu, yy, o szesnastej z domu. Nie, piętnasta trzydzieści Marcin wyjeżdża z domu, szesnasta trzydzieści jest u mnie, trzydzieści minut wyjazd z miasta w godzinach szczytu i godzina tam. Yy, a w domu jest po dwudziestej drugiej.
Chodzimy.
Czyli, czyli jeżeli jest trening...
<laughs> No właśnie, jak, jak na ważeniu przy hejterze tam chodzi.
Jak to się dzieje? Bo ja patrzę... Nie wiem, ale <laughs> to jest dziwne. Więc wiesz, jeżeli jest trening na y, osiemnastą, tak? To wyjazd jest o piętnastej, a dzień kończy się o dwudziestej drugiej. Czyli do piętnastej nic nie zrobisz, jedziesz na trening i wracasz o dwudziestej drugiej, zombie, śpisz.
No.
I tak sześć razy w tygodniu. I tak cały czas, wtedy to musiało być jakieś, nie wiem, cztery pięć miesięcy.
Mhm.
No i tak jeździ, a to jeszcze była zima, więc y, ciemno się robiło o piętnastej, to nie pomagało.
No, no, no.
Jedziesz przez te lasy, stary, półtora godziny ziewasz, wychodzisz z, aut, z auta i masz zrobić ostry trening.
No.
Robisz dwie godziny ostrego treningu, wracasz do auta i znowu ciemnym lasem, ciemnymi, wiesz, ciemnymi drogami, nie żyjesz po prostu.
Mhm.
I, i kolejny dzień tak samo, i kolejny dzień tak samo.
Mhm.
No i po prostu podjęliśmy taką decyzję z Marcinem, że no nie jesteśmy w stanie tak ogarnąć, jeszcze trzeba filmy nagrać, jeszcze trzeba coś tam robić, nie?
Mhm.
Yy, no i gdzieś tam znaliśmy postać Karakana od naszego właśnie trenera Krystiana. Yy, też super było to, że ja do niego miałem pięć minut na, na, na salę do Karakana, więc no to zadecydowało. Potem gdzieś tam się wyszło w tym wszystkim, że Marcin się lekko poprztykał z Szulim, to wiesz, nie pokłócili się, tylko gdzieś tam jakaś wymiana zdań.
Mhm.
Ten kontakt, ja wiesz, ja tam nic nie gadałem, ale to była jakby ich spina od początku do końca.
Mhm.
Nie jest to, że wiesz, zrzucam winę.
Jasne.
No i po prostu jak już tak Marcin przegrał z tym Kubą, no to Marcin po prostu podjął decyzję, że czuje się, że musi wrócić do tego Namysłowa i tu wiesz, nic nie zawinił Karakan, to po prostu chodziło o to, że serce mu tak podpowiadało, że on nie może tak być pokłócony, że my tam w tym Namysłowie wiesz, jeździliśmy przez trzy lata, mieliśmy, mamy dalej masę, masę przyjaciół, e, więc Marcin po prostu tak powiedział, zapytał się mnie, co ja o tym myślę, ja mówię, żaden problem, ja mogę być tu, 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 ja mogę jeździć tu, wiesz, to ty, twój problem, więc ty go rozwiąż, nie? <laughs> E, no, no i wróciliśmy do Szuliego e,
Kiedy to się wydarzyło?
na walkę z Tańculą.
Mhm.
I teraz to sobie też sobie jeździmy, ale jeszcze tylko ci powiem, że teraz od dziewięciu miesięcy dziewięćdziesiąt pięć procent treningów jest z Krystianem stójkowych, a do Szuliego jeździmy tak raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu.
Okej, czyli jutro w narożniku będzie Krystian Matura. Szuliego nie spodziewamy się.
Będzie Szuli, Krystian, Marcin.
Okej.
Klasyka.
Okej.
E, ostatnie pytanie, Dawid. Powiedz mi, czy tobie pasuje w ogóle, u- widziałem twój wpis na Twitterze, dlatego trochę się do niego odniosę, czy tobie mm, odpowiada bardziej bycie uczestnikiem, nazwijmy to cichym uczestnikiem konferencji na panelu z Alanem, A- Alanem i tak dalej, czy, i- ale jednak na mimo wszystko bardzo dymogennej karcie, czy wolałbyś być, żeby ta uwaga była trochę bardziej skierowana na ciebie, ale na karcie lub bądź na panelu, których, w którym tym dymów jest mniej, przez to ty możesz się bardziej odpalić?
Nie, no mi się wydaje, że ja już swoje narobiłem w tej federacji, ja już, ja już się nadymiłem w przeszłości. Mi, wiesz, nie przeszkadza to, mogę sobie być na takich konferencjach, gdzie nie muszę nic robić, ale też jest spoko to, że yy, wiesz, widzowie, yy, kolega ci na zegarek pokazuje dziesiąty raz już.
<laughs> Spoko.
Yy, widz, widzowie, wiesz, teraz na przykład widzieli tą sytuację i nikt nie mówił, czemu nie dymiłeś, czemu nie dymiłeś, no każdy widział, że nie miałem jak. Mhm. Mi zabierali mikrofon, tu Muran, tu ktoś zabierał, ja sobie mogłem grzecznie siedzieć. E, także fajnie, że widzowie to widzą, że nie byłem w stanie i nic ode mnie nie oczekują, że Dawid, to nie jest twoja wina, nie?
E, dobra, Dawid, na zegarek pokazują, inni na ciebie czekają. Ja dziękuję ci w takim razie za rozmowę i życzę dużo spokoju jutro i zabawy w klatce.
<laughs> Dzięki.